Y, odcinku naszych przygód.
Tak, witamy w kolejnym odcinku przygód.
O Jezu, co to za dźwięk? Co tam się dzieje?
Nie wiem, może narki cię atakują.
Jakie narki?
Nar, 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 nar.
Ale to, to, to nie wydaje dźwięków nar.
O, nar, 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 nar. A jakie?
Nie, to wydaje...
To ja wiem, co to jest.
Zombie!
Zombie bombi ze Sknerusa McKwacza. Skąd ty masz te pochodnie?
Hm? Dobra.
Skąd ty masz te pochodnie?
Znalazłem w skrzynce.
Aha, zapomniałem o tym. Jakoś nie widzę tego zombie.
I węgla. I też węgla mam teraz dużo.
Ej, jakoś nie widzę tego zombie bombie.
Ale wydaje dźwięki.
Jakie nar, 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 nar?
Nie. Dobra. Jedziemy do góry. Wychodzę z kopalni, bo się boję narnara. Hm. Zombie wersja narnar.
Iron.
Dobra, weszłem do domku. Hmm.
Żelazo jest w kopalni.
Dobra, a czemu tak dziwnie położyłeś te łóżka?
No bo nie mogę stąd wyjść.
Mhm.
O, słyszę narnarka. Jego głos dochodzi stąd.
<laughs>
Chyba. Nie wiem. Zamiatam stąd. Oj, a kiedy umrzesz?
A po co mam umierać?
Nie wiem. Żebym miał po ciebie spany, żebym miał po tobie dobry testament.
Weź nie przeginaj.
Ale jestem od ciebie młodszy, więc ty pierwszy umrzesz.
No, tylko o dwa lata. <laughs>
Co ja mam robić, panie kapitanie?
Nie jestem kapitanem już. Kapitanem jestem na statku. A właśnie, idę zniszczyć swój statek.
Pomogę ci.
Nie, to jest mój statek.
A ja zapłaciłem za pobyt na nim.
Ale nie, to mój statek. Ja, go, ja muszę go pochować.
Tak samo jak ja.
Nie, bo ty na nim, ty, ty mnie, ty mnie kursowałeś dwadzieścia lat. Znaczy nie dwadzieścia lat, dziesięć.
No i...
To, że tylko prawowity władca powinien go zniszczyć. Po co szkło niszczysz? To ma zostać jako pamiątka.
<laughs>
M- zostaw.
Co mam zostawić?
Ta wieża Majtka ma zostać.
T N T ja chcę.
Nie. Musimy wydobyć drewno. Drewno najważniejsze dla nas. Wydobywasz to drewno?
Mhm.
Ty niszcz od góry moją kajutę.
Dobra.
E, niszczę od boku.
Wieży Majtka nie niszcz. To będzie nasza wieża obserwacyjna jak na razie.
Jak teraz wyjdziemy na górę?
Co?
Jak teraz wyjdziemy?
Drabinki przecież wziąłeś.
Nie mam. Ale nie na wieżę Majtka, tylko na twoją kajutę.
Zost- Ja pierdzielę. Podłóż se drewno pod nogi.
Jem. Jem! A zaraz wrócę?
No na filmiku zaraz wrócę, no.
Jestem.
Nie wstyd ci na filmiku, zaraz wrócę.
Nie, ale tobie tak. Wiem, co zrobię. Po żelazo! Ej, wydobyłeś już żelazo?
Nie, bo nie mam kamiennego kilofa.
Chciałbym spalić ten okręt, by było ładniej. Przydałoby mi się więcej keczupu. Hmm. Ja jem w prawdziwym życiu parówki, a moja postać je McChickeny. Rozwalam wieżę Majtka.
No nie, wieża Majtka ma zostać.
Dlaczego?
Bo to będzie nasza wieża obserwacyjna. Jak na razie.
To ja rozebiorę tą skałę, żeby dostać dużo dla cobblestone.
Statek trzeba zburzyć w jego, na jego hołd.
Z T N T?
Nie. Bo T N T nie mamy.
Ja się zgadzam z tym, z tym T N T. No to może...
Mamy T N T?
Nie, ale możemy zawołać Creepera.
Nie. Takie coś to nie.
Ja chcę Endermana!
Tworzę...
Ja chcę Endermana.
Co? O co?
Żebym mógł się z nim posiłować.
Ja tworzę kilofy dwa.
Jakie?
Kamienne.
Na cobblestone'owe?
No.
Ja rozwalam teraz górę, którą się rozbiliśmy.
I dwie siekierki dla cobblestone.
A ja teraz yy, rozwalam tą górę, z której, w którą wlecieliśmy.
O, o, niszczyłem leciutko wieżę Majtka.
A ja całą górę rozwaliłem. I po górze. Nie przejmujesz się?
Uh-uh.
O, węgiel.
Muzyka leci u mnie.
A u mnie nie, błagam, wyłącz ją, bo będzie u mnie na filmiku słychać.
Tu u ciebie leci.
Nie, u ciebie, tylko że ja ją słyszę.
Tak.
Jak...
Nie, mam sound off.
A music?
No. A nie, to ja soundy wyłączyłem.
Gdzie jesteś, Majtku?
Ty jesteś majtkiem.
Ty jesteś Majtkiem.
Ja jestem kapitanem.
Dobra, ja jestem kapitanem, a ty jesteś Majciochem.
Zaraz przestanę z tą nagrywać i będzie taki koniec.
Dobra. Ej, dlaczego rzuć mi kilof?
Nie.
Dlaczego?
Za to, że nazwałeś mnie majtkiem.
Przepraszam, panie kapitanie. Rzuć kilof.
Jak stoisz na tym statku, to ja, to jesteś, to ja jestem kapitanem, a ty majtkiem.
Oła. To ja pójdę na moją wieżę.
To nie... A czy ja powiedziałem, że ty jesteś majtkiem?
Tak.
Nie, powiedziałem, że ty jesteś
Kim?
moim pomocnikiem. <clears throat> No, czyli majtkiem. <laughs>
Mówiłem!
Ale pomocnik to jest majtek właśnie.
Zachód idę stąd. To jest zachód.
Czemu? A, to zmywamy się stąd. Kabum!
Jeszcze cię Endermany będą.
No ja idę do domu już.
A ja założę coś na jutro. Hełm z dyni.
A będziemy kończyli tak odcinki właśnie, kiedy noc się będzie zaczynała?
Nie. Idę spać.
Czy nagrywamy teraz wydarzenia z nocy?
Nie, jeszcze tam trochę ponagrywamy.
Po co zakładasz dy, y, anty-Enderman?
Ej, a oni mogą się przeteleportować, jak na nich się gapimy w łóżku?
Nie, ale trzeba obniżyć dach, bo wtedy się nie wydostaną, bo wtedy będzie... Bo one nie mogą być na dwóch kratkach.
Gotowe.
Ale nie, cały trzeba. Jak będą się teleportował do nas, to nie będą, to się zabiją od razu.
Dobra, to ja się idę z nimi pobawić.
Po co? Z Endermanami się bawić to nie jest zabawa.
Będziemy się w berka gonić.
Na ciebie złapią i zginiesz.
Hmm, pozbierasz moje rzeczy. Wychodź, wychodź, nie chowaj się, Endermanciu.
Jednak nie robię tego dachu specjalnego. Dobra, nie chodź do domu. Prześpimy się.
O, znalazłem coś.
Co?
Siema żony.
Kogo znalazłaś? Creepera?
Nie, prawie mi całą zbroję rozwalił. O, Enderman, nareszcie!
Creeper?
A, drugi creeper!
Gdzie?
Dobra, to już mnie prawie dedli.
Dobra, gdzie ty jesteś, to ja idę do ciebie.
Idę do naszego domu.
I się blokuje jakby co.
Sama Endermanki. Ciekawe, czy ja jakiś zaatakuję. O, gonią mnie! A, mam deda! Spoko, wyszedłem z gry.
Załóż dynię. Założyłem dynię. Gdzie on jest? O, widzę go. Kawecz. To działa! Ała, bije mnie. Pająk!
Witajcie znowu!
Siema.
Pająki! Siema Enderman, jak tam życie?
Eee, już mi się prawie zbroja skończyła.
A ja mam dynię na łebie i Endermany mi nic nie robią. Siema Endek, jak tam życie?
Siema, Endek, gapię się na ciebie z pasieką, a ty się chyba sam do mnie tepniesz. <laughs> Ale jednak gapi się.
On się patrzy na mnie.
Bum! A teraz na mnie.
<laughs> Dzień dobry.
Bo... Ja odciąłem creepera.
Biję go, biję go. Dobra, perła moja.
Moja perła.
Moja perła. Jest, ja go zabiłem, moja perła.
Ja się na niego gapię.
Teraz się może... Teraz się mogę teleportnąć.
A, tepa mnie! A, tepa mnie! Nie położyłem go, spoko.
Drewniany miecz jest dla niego dobry.
Wiesz, co jest dla niego najlepsze?
Zdejmuję dynię.
Ja się z creeperami. A, pająki! Szkielety, uciekam do naszej chaty.
Chodź tu, little man.
Bum! O, o, zombie do mnie skoczył.
No ty, kurde, no co, miałeś strzelać do mojego, miałeś strzelać strzelać do mojego kolegi, no. O, mam kość. Hmm.
Idę obejrzeć, czy po statku nikt nie łazi.
Kostka.
A ja muszę obejrzeć, czy po statku nikt nie łazi.
Zabiłem kostka. A, pomóż mi! Biję się z pająkiem.
Dobrze, już lecę.
A drugi! A drugi! A ja umieram! Do wody wpadłem! A, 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 no pomóż!
Siema, Kripciu.
A, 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 a.
Ale, ej, wiesz co ja zauważyłem, że jak sprintem będziesz szarżować na potwora i go walniesz, to on tak odleci. Pa. No hordo!
Dobra. Ja muszę mięsko zjeść.
Dla pork chop.
Nie, la, la sticksy.
Ja, ej, a wiesz, że z wełny można zrobić... Yy, z pajęczyny można wełnę zrobić? No, ale go odrzuciło.
Tak?
Tak jak Craftina, tylko że z pajęczyny.
Ja mam y, jedną pajęczynę.
Ja też.
Daj jedną.
Nie. Puh, ale go wyrzuciło.
Uuu, mam tu zepsutego trupka.
Ja lubię zepsute trupki.
Ty stoisz w miejscu? Ty stoisz, ty stoisz tutaj w miejscu?
No, tak jakby. Dzięki za kilofa.
O chłopie, szkielet. Szkielet! Szkielet!
Ja uciekam i chodź, idziemy się już wyspać.
Szkielet! Ej, chłopie! Chłopie, zużyłem cały mieczyk i szkieletowi nic nie zrobiłem. Mam takie lagi. Koniec chyba tego filmiku.
Dobra, narka.
Koniec tego odcinka. Kończymy go, jak dojdziemy do domu. Uciekamy przed nimi, dawaj.
Spoko.
Odcinek się kończy wielką ucieczką. Dun, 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 dun. Assassin's Creed normalnie. Dun, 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 dun. A, creeper! Ja spierdzielam! O, szkielet! Uspokój się. Ja tylko idę do domu. O, dobra, jestem w domu. Jesteśmy w domu. Zamykaj drzwi.
Dobra, kończymy.
Kończymy, jak będziemy spa- jak, jak się obudzimy rano, kończymy. Ja nie mogę usnąć, chłopie. Ała, co mnie bije?
Dawaj, wstawaj. No czy leżysz już? No kładź się.
Ale dziwna tekstura pochodni.
To jest krótki odcinek, więc do zobaczenia, Karol, pokaż się.
Pa. Pa. Prawie goły, mówię pa.
No, do, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zobaczymy.